Dajesz!
Dajesz!
Rozmowy o smaczkach show biznesu.
Wiecie, jak to jest na pingwinach? Jak masz spodnie w połowie kolana.
Bez tabu.
Zorientowałem się, że ja stoję od dłuższej chwili w samych przepoconych majtach i wrzeszczę tak strasznie na Kaśkę.
Zepsułeś mi święta.
I bez tajemnic.
Robercik się oświadczał nawet 3 razy przecież to.
Nie opowiadaj o tym. Mdlałem. Naprawdę?
Rozmowy, w których głęboko patrzy się w oczy.
Potrafimy się dobrze pokłócić.
Tak, dobrze potrafimy pokłócić i potrafimy być w takiej niefajnej atmosferze.
Demakijaż.
Magda wcale nie jest takim świętoszkiem.
Absolutnie jestem przeciwieństwem tego.
Jutro o 15:00 w Polsat Cafe. Najsłynniejsza niania w Polsce.
Dzień dobry, rodzinko. Moja wina, że jestem czarująca?
I jej zwariowana rodzinka.
Osobiście uważam, że dzieci są naszym największym błogosławieństwem.
Oj, czy w tym domu nie można mieć trochę prywatności?
Pański dom jest bardzo przytulny.
Agnieszka Dygan jako niania.
Wynoś się stąd, bo wydrapię ci oczy.
Jutro o 16:00 w Polsat Cafe.
Na program zaprasza sponsor. Producent Żywiec Zdrój Minerals Plus z magnezem.
Sponsorem programu jest wyłączny dystrybutor klimatyzatorów i pomp ciepła z serii M-Thermal marki Midea.
Sponsorem programu jest producent leku Magnefar B6 Forte na niedobór magnezu.
Rozpoczynamy program Shopping Queens. Królowe zakupów. Za chwilę